Dobra, elo ludzie, witamy was z samego poranka w następnym odcinku.
Mm, popcorn.
E, a jednak zalepiły się te dwie dziury. Trzy, dwie, trzy, dwie, trzy. Tu nie było dziur. Glas się w nocy nie robił. Nie, nie ma tak dobrze w Minecrafcie. Weź jak możesz.
Czyżby to był Creeper?
Ty mam, ej, ty mam nadzieję, że na naszym dachu nic nie chodzi.
Nie, nie ma nic na dachu.
Kiedyś miałem taki dobry patent, że pierwszy domek miałem mie- w miejscu takim, że dookoła się pewno creeperów spawnowało. Że wychodziłem z domku, miałem chyba z pięć creeperów koło domku. Jednego, jednego pierwszego poranka. Nie, drugiego. Pierwszego miałem trzy creepery, pełno zombiaków i szkieletów, ale stwierdziłem, że to był przypadek. Ale suń dupę. I cztery szkła jeszcze. Dobra, trochę cisza trochę. Jednak tak, tak, taki kwadrat się trochę wydaje z tego. To patrz, no można zrobić taki patent, o. I tutaj, i tutaj szkło niech idzie. Patrz. Takie coś. Że tu będzie szkło, szkło, szło, szkło, szło, szkło, szkło. Piaska się trochę by przydało. Kto idzie na tą misję? Derion.
Na jaką?
Zdobycie piasku.
Ja.
To idź.
Jakby co, wyślij mi tego screena.
Który, aha, tego, tego z... Tego, oj tam, oj tam, tego switaśnego screena. Ta?
No.
Chwila przerwy. Uf. Dobra, chwila przerwy już minęła. Tak, w ogóle wiem, że mam wyłączony Smooth Lighting. Ale ogólnie po pierwsze mi się takie coś podoba. Um, no, zapomniałem, że tu mamy wielką pustynię. A po drugie, wtedy mam więcej F P S-ów.
Masz włączone czy wyłączone?
Wyłączony. O, wungiel.
Nie wiem, czy nie założyć strony fanowskiej na Facebooku. <laughs> Nie, no bez sensu. Nie mam żadnych widzów jeszcze. Znaczy nie wiem, czy teraz mamy, ale w momencie, w którym nakręci-, kręcimy ten filmik, nie mamy żadnych widzów, którzy nie są naszymi znajomymi. Oj, o moje plecy, o moje plecy. Oj, coś się zepsuło, był, nie wiem dlaczego Flaps mi się zatrzymał, nie nagrywał, ale było same nudzenie w tym momencie, w którym to było, więc nic nie straciliście. Um, może damy taki ciekawy kanał na YouTube na dzisiejszy dzień. I ciekawy kanał na YouTube na dzisiejszy dzień to... Bo daliśmy już dwa ciekawe kanały, daliśmy yy, Juniora i Zachę, Lekkostronniczy, to teraz co możemy dać?
Makrze osiem cztery.
Nie, raczej każdy go zna. To może damy jakiś kanał... Um, Majster Projekt, o. Jak się nazywał, nie pamiętam. Wiem, że to jest kanał z Zicha Majstra. On jest w ogóle z Wrocławia. I dobry gostek jest. Ostatnio coś trochę gorsze filmiki ma niż kiedyś. Ale jest fajny. E, subskrybujcie go. Musicie go subskrybować. Inaczej zginiecie. Spłyniecie w ogniach piekielnych. E, masz piasek? Skąd ja mam flinta?
Nie wiem. Piasek jest w piecyku.
Zajebiście. Mam trzydzieści trzy węgla. Już nie mam. Może zaraz kleja przetopimy w ogóle. Muszę liczyć, ile tych, tych rozwalam. Dobra, to wystarczy. Póki co. No, już nawet starczy, póki co szkła. Wow. Ty palisz szkło teraz w jednym czy w dwóch piecykach?
Dwóch. Będzie szybciej.
No właśnie.
Nie wiem.
Może... Um, walniemy też jakiś patent typu coś innego na dziś. To jakiś czas będzie. Co jeszcze może być na dziś?
Mleko.
Może by tak Quake na dziś.
Hmm.
Czekaj, to wejdę na stronę główną Quake'a, wezmę pierwszego lepszego Quake'a. Um, Quake na dziś, Quake na dziś. Co może być? Jaki może być Quake na dziś? Mm. E... Może by tak ten z Jezusem, ten wiesz, który... Ten z bijatyki.
Może być.
O, to, i to jest właśnie Quake na dziś. Może powiecie, że teraz, że to akurat podpierdalamy z lekkostronniczego, ale... Ale przyznamy wam rację, to akurat podpierdalamy z lekkostronniczego. Dobra, e, e, bo już nie ma, nie ma roboty na dzisiaj, człowieku. Ty, wyrobiliśmy się z całą robotą, a jeszcze słońce nie zaszło. To jest dziwne.
Poszukajmy jaskini. Nie, już zachodzi.
A aż nie zaszło. To co, co jeszcze? Skończyły mi się pomysły, co można robić. <laughs> O, piwnicę.
Piwnica.
I można przełożyć drzwi. Dobra. Czyli jutro zaczniemy robić piwnicę, a dzisiaj... W ogóle jak tam drzewa, które zasadziłem ostatnio? Rosły?
Wycięte.
Urosły. O, posadzę sobie drzewko przed domem. Tak jak Dżedżi miał Julianka, to ja będę miał... Um,
Marian.
czekaj. Jak się, jak się nazywał ten, ten...
Paździo.
Nie. Ten z pingwinów z Madagaskaru, ten, ten, ten... O, ten będę miał Murcika, o.
No.
Nie, o, jest sapling. O, to ja idę sobie posadzić Morcika. Ponieważ już na serio nie mam co robić. I chyba po, chyba po tej, jak skończyłem piwnicę, to skończymy na dzisiaj nagrywanie i... Bo i tak mam kilka odcinków już na... naprzód. Pum, trlum, pum, tum, trlum, tum, tum, pum. O mama, mama. Morcik. Mniej niż trzy.
Dobra, ale w ogóle to musimy wymyślić jakąś nazwę, ponieważ jeszcze w tym momencie nie mamy nazwy.
Piwnica z okna.
Jak wrócimy to na YouTube'a, to już będzie miało nazwę, ale w tym momencie nazwy jeszcze nie ma. I zaczyna się ściemniać.
Mam pytanie, po co to mówisz?
Hmm. Żeby nie było cicho. Dobra, czyli chodź na górę i zaczynamy kończyć odcinek. Dobra ludzie, czyli to już...
Chwila, bo w piwnicy się coś jeszcze spawnuje.
Dobra. To zamknij piwnicę.
Krynica, moja ulica.
Czekaj, o. I weź trochę oświetl na, na górze, bo ciemno jednak jest. Dobra ludzie, to subskrybujcie nasz kanał. Zrobię takie nieogarnięte oświetlenie na maksa. Subskrybujcie, e, komentujcie, oceniajcie. Um, wysyłajcie znajomym. I... i... jesteś, Derion?
Co?
No i chyba do następnego odcinka. Weź się połóż.
Dobranoc.
A, chyba Boga mam. Weź wstań. No, dzień jest. Fajny Bóg, nie? To chyba na multi tylko jest.
Nie.
Dobra ludzie, to narka.